Na drugi dzień właśnie przygoda z tym balonikiem i cały dzień pamiętam, że chodziłam po korytarzu w szpitalu po prostu, żeby jakby ta akcja porodowa może się zaczęła szybciej dzięki temu, ponieważ słyszałam, że aktywność fizyczna właśnie wzmaga pojawienie się tego rozwarcia, a na już następny dzień oksytocyna, czyli ten punkt kulminacyjny całego porodu i no tak szybko się dosyć wszystko zaczęło, bo po 2 godzinach chyba po tej pierwszej dawce tej oksytocyny już było coraz, coraz mocniejsze te skurcze i jakoś to wszystko poszło do przodu wtedy.
Aha. A rozwarcie jakie miała Pani, jak szła Pani na te cięcie?
Jak szłam na początku po tym baloniku miałam 4 i później już chyba od 10 tam do około 17 już miałam te 9 centymetrów, no ale właśnie przy tym 9 centymetrze po prostu nic się nie działo, główka nie chciała w ogóle schodzić w dół, no i przez to, że jakby już kolejnej tej dawki oksytocyny nie mogli mi podać lekarze, to była szybka akcja, żeby po prostu wziąć mnie na tą cesarkę.
Jak długo Pani była w szpitalu po cięciu cesarskim?
Po cięciu cesarskim dosyć krótko, bo pamiętam, że błagałam pediatrę namiętnie, żeby mnie wypuścił do domu, bo już strasznie chciałam wrócić do domu, więc chyba to były 2 doby, tak? Tak mi też powiedziano, że te 2 doby to jest tak minimum. Wszystko było w porządku, z dzieciaczkiem nic się nie działo, więc po tych 2 dobach mnie wypuścili do domku.
Jak goiła się Pani rana po cięciu cesarskim?
Też bardzo dobrze i też pamiętam, że koleżanki na Instagramie widziały, że ja już gdzieś po 2 tygodniach w ogóle wyszłam z domu i wszystkie były takie w szoku.
Też oglądałam. <laughs>
Dokładnie, <laughs> że wow, że tak szybko i w ogóle. A ja faktycznie też wiem, że miałam takie dużo w tej sobie takiej siły, bardzo chciałam wyjść, bardzo chciałam szybko wrócić do ćwiczeń. No i wydaje mi się, że właśnie ta chyba taka, to, że się tak trzymałam psychicznie dobrze, to też wspomogło to, że ta rana się bardzo szybko goiła.
Mhm.
No i faktycznie wydaje mi się, że już po miesiącu to w ogóle nic nie odczuwałam tak naprawdę, zupełnie tego bólu. Teraz jeszcze cały czas smaruję takimi maśćmi, żeby po prostu ten kolorek tej blizny był ładniejszy, ale tak ogólnie to już jakby w ogóle jej nie wyczuwam.
Mhm. Chodziła Pani do fizjoterapeuty?
Chodziłam do fizjoterapeuty, byłam bodajże 3 razy, a później pani fizjoterapeutka pokazała mi po prostu sposoby, jak samemu można masować taką bliznę. Tutaj też narzeczony mi bardzo w tym pomagał i nadal mi czasami pomaga, także tak jak mówię, te 3 razy byłam, a później już sama i cały czas sama sobie z narzeczonym <laughs> sobie radzimy z tą blizną.